Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj powiem Wam o tym, o czym wszyscy ostatnio mówią, mianowicie o pewnym raporcie, który wywołał swojego rodzaju sensację, nie tylko w mediach, ale wśród różnych grup społecznych, także wśród naukowców, wśród lekarzy. Mianowicie raport Agencji Oceny Technologii Medycznych i Taryfikacji, w której ta agencja podała, jaka jest trafność testów diagnostycznych na COVID dziewiętnaście, tak, w przypadku osób bezobjawowych. Moi drodzy, raport Agencji Oceny Technologii Medycznych i Taryfikacji, który znajdziecie w internecie, link prowadzący do tego raportu również zamieszczam pod spodem. To jest tytuł, tytuł Zalecenia postępowania diagnostycznego w sytuacji zmniejszenia zagrożenia epidemicznego związanego z COVID dziewiętnaście. Z dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Mianowicie w tym raporcie oczywiście są nowe zalecenia dotyczące odbywania teleporad, wizyt stacjonarnych, ale także hospitalizacji, wizyt w P O Z. Tutaj Agencja Oceny Technologii Medycznych i Taryfikacji stwierdza, że u pacjentów, cytuję, tak, u pacjentów z gorączką lub objawami infekcji dróg oddechowych teleporada lub wizyta w P O Z do decyzji lekarza. Tak? Lekarz określa dalsze postępowanie w zależności od nasilenia objawów. Czyli inaczej niż było do tej pory, w tej chwili jeżeli mamy gorączkę, objawy infekcji, dzwonimy do lekarza, umawiamy się na teleporadę, lekarz zaleca po prostu izolację, samoizolację, tak jak to było przed pandemią, wystawia Z L A, czyli tak w cudzysłowie L cztery, zwolnienie lekarskie i nie testujemy. Chyba że jest pacjent z grupy wysokiego ryzyka. Tak na przykład ma chorobę nowotworową, czy przyjmuje leki immunosupresyjne. To samo dotyczy przy przyjęciu do szpitala. Też już nie ma potrzeby testowania, chyba że pacjent ma objawy ze strony dróg oddechowych i jest w grupie wysokiego ryzyka. Dopuszcza się zarówno testy antygenowe, jak i testy molekularne, czyli tak zwane testy P C R. Moi drodzy, ale nie o tym dokładnie chciałem powiedzieć. Zdanie, które wzbudziło sensację, to jest to również zawarte w tym, w tym raporcie. Trafność diagnostyczna zarówno testów antygenowych, jak i genetycznych u pacjentów bezobjawowych jest niższa niż u pacjentów objawowych. Wysoki odsetek wyników fałszywych. Przy niskim rozpowszechnieniu choroby jeden procent, odsetek wyników fałszywie pozytywnych wśród osób z pozytywnym wynikiem testu osiemdziesiąt pięć do dziewięćdziesiąt jeden procent dla testów P C R, pięćdziesiąt trzy do sześćdziesiąt trzy procent dla testów antygenowych.
Natomiast przy wysokim rozpowszechnieniu choroby dziesięć procent odsetek wyników fałszywie pozytywnych wśród osób z pozytywnym wynikiem testu trzydzieści cztery do sześćdziesięciu sześciu procent dla testów P C R, osiemdziesiąt siedem do dziewięćdziesięciu jeden procent dla testów antygenowych. Czyli taka informacja wywołała burzę wśród różnych grup społecznych, mianowicie wśród osób, które od początku kwestionowały istnienie pandemii, którzy, które kwestionowały zasadność i skuteczność testów P C R i antygenowych. Oczywiście pojawiły się zdania, a nie mówiłem, a nie mówiłam. Jeżeli test wykazuje odsetek wyników fałszywie pozytywnych osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt procent, czyli osiem na dziewięć, osiem, dziewięć na dziesięć testów, tak, daje wynik fałszywie pozytywny, to znaczy, że według tych osób ten test jest gorszy niż wróżenie z fusów, czy testowanie na chybił trafił. Bo jeżeli robimy na chybił trafił dodatni czy ujemny, no to mamy pięćdziesiąt procent szans, a test daje w dziewięćdziesięciu procentach przypadków wynik fałszywie dodatni. Takie informacje pojawiły się w mediach, pojawiły się na Twitterze, pojawiły się na Facebookach. Ludzie sobie te informacje przekazywali, aczkolwiek są to informacje błędne, wynikające ze złej interpretacji. Mianowicie zwróćmy uwagę, że tutaj mamy do czynienia z wynikami fałszywie dodatnimi wśród wyników dodatnich danego testu. Nie możemy zatem mówić, że test w osiemdziesięciu czy dziewięćdziesięciu procent przypadków się myli. Oczywiście inna sprawa jest taka, że tu wystąpiła omyłka i później Agencja Oceny Technologii Medycznych i Taryfikacji sprostowała to twierdzenie, mianowicie pojawił się taki komunikat w wersji zaleceń z dnia dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Omyłka dotyczyła prawdopodobieństwa wyników fałszywie pozytywnych wśród osób z pozytywnym wynikiem testu. Jednak wynik ten w kontekście aktualnej sytuacji epidemicznej niskiego rozpowszechnienia choroby pozostaje bez wpływu na meritum zaleceń, czyli takich zaleceń, żeby nie testować osób bezobjawowych, tak? Wersja po korekcie. Przy niskim rozpowszechnieniu choroby jeden procent odsetek wyników fałszywie pozytywnych wśród testów wśród osób z pozytywnym wynikiem testu dwadzieścia pięć do pięćdziesięciu sześciu procent dla testów P C R, pięćdziesiąt trzy do sześćdziesięciu trzech procent dla testów antygenowych. A przy wysokim rozpowszechnieniu choroby od trzech do dziesięciu procent i od dziewięciu do trzynastu procent odpowiednio. Ale nie o to chodzi. Chodzi o sam sposób interpretacji. Jeżeli ktoś y, słyszy, że odsetek wyników fałszywie pozytywnych wśród osób pozytywnych wynosi pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt procent, to dla takiej osoby nie ma większego znaczenia, bo to by znaczyło, że w pięćdziesięciu, sześćdziesięciu, osiemdziesięciu czy dziewięćdziesięciu procent przypadków test się myli, a więc jest bezużyteczny.
I taka błędna interpretacja pokutuje. Natomiast, żeby Wam wyjaśnić, na czym polega błąd poznawczy, błąd logiczny w takim myśleniu, posłużę się na tym przykładzie. Załóżmy, że faktycznie osiem na dziesięć wyników fałszywie pozytywnych wśród wyników, fałszy-, wśród wyników pozytywnych daje nasz test. Tak? Czyli jeżeli wykonamy tysiąc testów, to otrzymamy na przykład dziewięćset pięćdziesiąt wyników prawdziwie ujemnych, zero wyników fałszywie ujemnych, pięćdziesiąt wyników dodatnich, wśród których będzie czterdzieści fałszywie dodatnich i dziesięć prawdziwie dodatnich. Moi drodzy, jeżeli my oceniamy wartość, wartość testu, to oceniamy go na różnych parametrach. Mianowicie na parametrze czułości diagnostycznej, swoistości diagnostycznej, dodatniej, ujemnej wartości predykcyjnej i tak dalej. I każdy z tych parametrów może być lepszy lub gorszy, <clears throat> co decyduje o tym, czy w danym przypadku, w przypadku danej choroby ten test należy wybrać, czy raczej odrzucić. A to już decyduje o kon-, a to już decyduje się o tym w zależności od konkretnej choroby, w jaki sposób zaraz Wam o tym powiem. To teraz wyobraźmy sobie, że mamy do czynienia z tak zwaną czułością diagnostyczną. Moi drodzy, jedna uwaga. Często gdzieś tam w internecie, w mediach mówi się, że test jest czuły, mało czuły, wysoko czuły, mówi się o czułości. Musicie wiedzieć, że są dwa rodzaje czułości. Czułość analityczna i czułość diagnostyczna. Analityczna, czyli to najmniejsze stężenie w przypadku COVID dziewiętnaście, najmniejsza ilość wirionów, która może być wykryta, na przykład w teście P C R dziesięć wirionów na mililitr, czyli podawane w jednostkach stężenia, tak? Podawane w jednostkach stężenia to jest czułość analityczna. Ale jeżeli jest podawane w procentach, to jest czułość diagnostyczna. I tutaj już chodzi o odsetek wyników prawdziwie dodatnich wśród osób prawdziwie, wśród całego, wszystkich wyników prawdziwie dodatnich i fałszywie ujemnych, czyli mówiąc inaczej, jest to zdolność testu do wykrycia choroby, tak? U osoby naprawdę chorej. Zwróćmy uwagę, wróćmy do tego założenia, czyli że test według Was jest bezużyteczny, bo aż osiem na dziesięć wyników fałszywie pozytywnych jest, tak, wśród wyników pozytywnych. Jeżeli weźmiemy ten test, to czułość diagnostyczna obliczona ze wzoru wyniki prawdziwie dodatnie przez sumę wyników prawdziwie dodatnich i fałszywie ujemnych dla tego testu wyniesie sto procent. Czyli ten test jest bardzo wysoko czuły. Jego czułość diagnostyczna wynosi sto procent. Czyli zdolność testu do wykrycia choroby u osoby naprawdę chorej wynosi sto procent. Jeżeli dana osoba ma jakieś objawy i faktycznie ma COVID dziewiętnaście, to ten test na pewno wyjdzie dodatni.
Natomiast jeżeli weźmiemy swoistość diagnostyczną, i tutaj również musicie uważać, bo często znowu w internecie gdzieś tam się pisze, że test ma wysoką czy niską swoistość, ale znowu mamy analityczną swoistość i diagnostyczną. Analityczną, czyli zdolność testu do wykrycia danego wirusa, tak, wśród innych wirusów. Mówimy o testach na COVID. Czyli na przykład test jest swoisty, jeżeli na przykład wśród wirusów grypy czy innych niepandemicznych koronawirusów wyjdzie ujemny albo wykryje tylko i wyłącznie tego koronawirusa, a z innymi koronawirusami nie będzie reagował. Rozumiecie, o co chodzi, sens tego? Natomiast swoistość diagnostyczna jest to zdolność testu do wykluczenia choroby u osoby naprawdę zdrowej, tak? Czyli jest to odsetek wyników prawdziwie ujemnych wśród sumy wyników prawdziwie ujemnych i fałszywie dodatnich. Obliczmy zatem, jaka jest swoistość diagnostyczna dla analizowanego przypadku. A więc jest to odsetek tych wyników prawdziwie ujemnych wśród wyników sumy wyników prawdziwie ujemnych i fałszywie dodatnich, czyli dziewięćset pięćdziesiąt podzielić na dziewięćset dziewięćdziesiąt, a więc dziewięćdziesiąt sześć procent. To znaczy, moi drodzy, że swoistość diagnostyczna tego testu wynosi dziewięćdziesiąt sześć procent. A więc, moi drodzy, zdolność testu do wykluczenia choroby u osoby naprawdę zdrowej wynosi aż dziewięćdziesiąt sześć procent. No to skąd my mamy nagle te osiem na dziesięć wyników fałszywie dodatnich? To są wyniki fałszywie dodatnie wśród wyników dodatnich, tak? Czyli mówimy tutaj, Agencja Oceny Technologii Medycznych i Taryfikacji nazwała to dosyć nieprecyzyjnie trafnością diagnostyczną. W rzeczywistości jest to dodatnia wartość predykcyjna, czyli ocena prawdopodobieństwa choroby u osoby, na, u osoby z dodatnim wynikiem testu. I mamy w związku z tym kolejny parametr, dodatnia wartość predykcyjna. Odsetek wyników prawdziwie dodatnich wśród wszystkich dodatnich, czyli prawdziwie dodatnich i fałszywie dodatnich. I wynosi on faktycznie wtedy tylko dwadzieścia procent. Moi drodzy, czyli ktoś może powiedzieć, że te testy są bezużyteczne. No nie, bo tutaj wynosi dwadzieścia procent, ale pod względem innych parametrów wynosić może sto procent czy dziewięćdziesiąt sześć procent. Pytanie tylko, co my chcemy tym testem osiągnąć. Jeżeli mamy stan epidemii, no na początku epidemii, gdy były wprowadzone te obowiązkowe kwarantanny, to wychodzono z założenia, że trzeba wybierać takie testy, tak? Trzeba wybierać takie testy, które nie przepuszczą osoby chorej. Kosztem tego, że zatrzymają osobę na przykład yy, osobę zdrową. Z takich założeń wychodzono, tak? To nie mówi, nie, nie bierzcie to że ja wychodziłem z takich założeń, ja mówiłem to ogólnie, tak? Czyli wychodzono z takiego założenia, że lepiej, żeby test wyszedł fałszywie dodatni i osoba niepotrzebnie siedziała na kwarantannie, niż żeby wyszedł fałszywie ujemny i osoba chora chodziła i rozpowszechniała, rozprzestrzeniała wirusa. Czyli kierowano się wyborem testów o wysokiej czułości diagnostycznej. W związku z tym tutaj wzięto pod uwagę test R T P C R, który ma też bardzo wysoką czułość analityczną. Ale moi drodzy, trzeba zwrócić uwagę na jedną rzecz. Mianowicie to, jaka, jak, jakie są te parametry, czy one wynoszą dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt, czy dziesięć, czy dwadzieścia procent, zależy od, zależy od etapu choroby. Czyli inny odsetek będzie u osób, które nie mają żadnych objawów, inny odsetek, u które mają objawy, gorączkują, są zasmarkane, inny odsetek u osób, które dwa dni temu miały kontakt z wirusem, inne u osób, które miały pięć siedem dni temu z wirusem. Czyli odsetek tych parametrów, tak, zmienia się, zmienia się w czasie trwania choroby i na różnym etapie choroby. Czyli nie, nie, w, nie, nie, nie można tego odnosić do całego etapu choroby. Czyli najlepiej wykonywać testy, kiedy osoba już ma objawy. Kiedy osoba ma, nie ma objawów, u osób bezobjawowych, jeżeli wynik wyjdzie dodatni, można się liczyć też z wynikiem fałszywie dodatnim, tak? Natomiast ktoś zada mi pytanie, jak, jak to możliwy jest wynik fałszywie dodatni, bo zaraz przychodzą na myśl te skojarzenia, prawda, że z samą solą, tak, z papają, tam nie wiem, z kupą kozy gdzieś tam, przepraszam, czy, czy z innymi tam parametrami test wychodził dodatni, tak? To trzeba tutaj wziąć pod uwagę to, że test może wyjść fałszywie dodatni z tych powodów, o których mówiłem wcześniej w filmach i które dokładnie też opisałem w swojej książce. Zachęcam Was przy okazji do jej kupienia. Pod mikroskopem największe absurdy pseudomedyczne. Podałem tam kilka przyczyn, dla których testy mogą wychodzić fałszywie dodatnio, także testy na koronawirusa. Trzeba też zwrócić uwagę na to, że testy molekularne wykrywają R N A. Testy antygenowe wykrywają białko. Więc nie mówią nam o tym, czy dana osoba wydala, tak, fa- faktycznie całe wiriony zdolne do zakażenia, czyli czy wydala wirusa, który może zarażać, a więc czy jest zakaźna, czy wydala, wydala na przykład resztkowe R N A, czy białko wirusowe, ale w takiej postaci nie może zarażać. Już po przechorowaniu jeszcze przez dwa trzy tygodnie może wydalać resztkowe R N A, być dodatnia.
Mimo że już nie stanowi ryzyka dla społeczeństwa. Dlatego później modyfikowano wielokrotnie te zasady kwarantanny, skracano, jak również odstępowano od testowania i warunku uzyskania ujemnego wyniku testu na koniec kwarantanny. Moi drodzy, jak widzicie, przekazanie pewnej informacji może zostać nie do końca dobrze odebrane. Na przykład można to zilustrować na takim przykładzie. Kiedyś do mojej babci przyszła niejaka Grażyna i mówi: słuchaj Halina, gdzie jest Zdzichu? No Zdzichu leży na ogródku. Byłam, ale go tam nie ma. Hm. No bo trzeba kopać głębiej. I od tej pory zawsze, gdy jechałem do babci i byłem u niej, to się jej pytałem: babciu, co dzisiaj na obiad? Co wykopiesz z ogródka, to będzie. Hm. Nie chcę jeść dziadka. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.